So we can be free. All the things you said, all the things you said, running through my head, running through my head, running through my head. All the things you said.
Infernus Classic to sto jedenasty pojazd prezentowany w tej serii. Jest to nowy klasyk sportowy, który opiera się na Lamborghini Diablo i C Z Marauder V szesnaście T. Na zdjęcia tych samochodów widzicie teraz na ekranie. Infernus Classic to pojazd, który swoim wyglądem sugeruje, że należy do klasy super, ale w rzeczywistości należy do sportowych klasyków. No jest tam samochodem, który na pewno, który na pewno odgrywa bardzo ważną rolę. E, samochód aktualnie ma najlepsze przyspieszenie w tej klasie, najlepszą przyczepność, no i najlepszy zryw, y, na starcie, więc do wyścigów na krętych trasach ten samochód nadaje się idealnie. Jednak tutaj też musicie pamiętać, że jego największym rywalem jest Turismo Classic, który podczas nagrywania tego odcinka jeszcze nie został dodany do gry. E, także zalecam obejrzenie tego odcinka z Turismo, który zostanie dodany tydzień po tym odcinku, aby mieć po prostu pewność, który z tych dwóch samochodów jest lepszy. No w każdym razie samochód jest w czołówce w tej klasie na krętych trasach. Jeśli chodzi o dłuższe odcinki, no to tu niestety mamy problem, ponieważ Infernus Classic ma bardzo kiepską prędkość maksymalną, no i zajmuje pod tym względem siódme lub ósme miejsce w tej klasie. E, tak to więcej wad ten samochód nie posiada, prowadzi się bardzo fajnie, nie jest zauważana też żadna podsterowność czy nadsterowność. E, także tutaj wszystko poza, poza tą prędkością maksymalną prezentuje się jak najbardziej ok. Samochód kosztuje dziewięćset piętnaście tysięcy dolarów, czyli posiada też stosunkowo dość niską cenę. No jeśli chodzi o tuning, no to sprawdzimy to teraz i właśnie do tej części przechodzimy. Do wyboru mamy pancerz, nadwozie, hamulce, modyfikację silnika, wydechy, klaksony, światła, w tym neony, tablice rejestracyjne, lakierowanie. Tutaj mam dostępny kolor podstawowy, kolor dodatkowy i kolor wykończenia, progi, spoilery zderzaka, spoilery, zawieszenie, skrzynię biegów, turbo, koła, no i na sam koniec szyby. No i jak widzimy, Infernus ma tych modyfikacji stosunkowo bardzo dużo. No ale sprawdźmy teraz samochód na trasie drag na tyle innych sportowych klasyków i zobaczmy, jak się sprawuje. Najpierw sprawdzimy, jak wygląda sytuacja przed tuningiem.
What would they say? What would they do? Would it be trouble if they knew? I'm trying hard to make you see all that you are is all that I need. I know that it's a secret and that I gotta keep it, but I want the lights on, yeah, I want the lights on, and I don't wanna run away anymore. Leave the lights on, leave the lights on, leave. I know that it's a secret.
No jak widzimy, Infernus Classic przy tuningie spisał się najlepiej na krótkim dystansie. O wiele gorzej wyglądało to na długim, ale zobaczmy, czy coś się zmieni po tuningu.
Lights on, leave the lights on, leave the lights on. I know that it's a secret and that I gotta keep it, but I want the lights on, yeah, I want the lights on, and I don't wanna run away anymore. Leave the lights on, leave the lights on, leave. I know that it's a secret and that I gotta keep it, but I want the lights on, yeah, I want the lights on, and I don't wanna run away anymore. Leave the lights on, leave the lights on, leave the lights.
No jak widzimy, po tuningu sytuacja jest bardzo podobna do poprzedniej, czyli znowu Infernus spisał się bardzo dobrze na krótkim odcinku, a już bardzo źle na długim. No to podsumujmy sobie to wszystko. Pierwszym plusem tego samochodu jest przyspieszenie, które jest najlepsze w klasie. A drugim plusem jest przyczepność, która również jest najlepsza w klasie. Trzecim plusem jest tuning. Czwartym plusem jest zryw na starcie. Piątym plusem jest stosunkowo niska cena. Jedynym minusem, ale bardzo poważnym, jest słaba prędkość maksymalna, która jest jedną z gorszych w tej klasie. Moja końcowa cena to słabsza dziewiątka, jeżeli macie inną ocenę, to napiszcie w komentarzu.
Jaki będzie kolejny pojazd? To wszystko zależy od was. Napisz w komentarzu, który z dwóch pojazdów zobaczyć w kolejnym odcinku. No oczywiście zagłosuj emotkami na fanpage'u w ankiecie, do której link znajdziecie w opisie, aby wybrać dwa pojazdy do tego obrazka, który również pojawi się w kolejnym odcinku.